Witam wszystkich, tutaj Urbex Warszawa. Chciałem nagrać taką myjnię. Nie wiem, czy jest do końca opuszczona, bo jakiś samochód tutaj stoi. Ktoś po prostu teren kupił. Musimy być czujni. Także sobie zobaczycie. Się da wejść. Żeby policja jechała, że my tu wchodzimy. Po prostu szybko wejdę na teren. Dobra. Także wiecie. Flaszki, nie flaszki tutaj macie. Nie chcę się teraz tam wychylać. Tutaj ślady po bezdomnym. Dobra, przejdziemy sobie tam po, na końcu. Bo obok jest też blok mieszkalny. I tu bezdomny też śpi, więc widzicie, ma tu swój ten kranik. Nawet ma torbę po laptopie. Poranek tutaj wali. Kolejne lokum innego. Także oni tutaj śpią. Zobaczcie. Chodź już, w pokoju. Zobaczcie.
Toalety. To się tak prezentuje z tej strony. To jest hala główna myjąca. Się teraz dopiero się myje. I te ptaki. Nie wiem, co to za dystrybutor był. Widzicie? Jeszcze żniwki się ostały. Ale to jest duży lokal dla bezdomnych. Się boję nawet wchodzić. Coś takiego. Tam są tylko kibelki, ja już tutaj nie będę wchodził. Aha. Coś takiego. I takie to by światło było w ogóle, albo żarówka do tego. Ale chyba światła już nie ma. Nie rozumiem tego, że to jest instalacja jeszcze. Co to było? Widzicie sami. Śmierdzi strasznie. Osobą bezdomną. Tutaj już pokazywałem. Tu jest przejście takie. I znowu mnóstwo śmieci. I kolejny na garaż. Na wjazd. Czyli tutaj też samochód mógł wjechać. Tam jest, tak to się prezentuje z tej strony. Słuchajcie. Jeszcze wam pokażę tamto pomieszczenie. Jest gdzieś ulica blisko. Jakiś materac. Jeszcze tu wam pokażę. Chcę wejść tutaj jeszcze. Czy legowiska bezdomnych. Oj, strasznie brudny kibelek.
Proszę spuścić wodę. Tu już się nie spuści niestety. Śmieczniki. I cała recepcja tejże myjni. Gniazdeczko już powyrywane wszystko. Trochę inaczej. Także tu była ta recepcja. Będziemy chcę tu skakać. Się tak to prezentuje z tej, z tej strony. Także będziemy zaraz kończyć ten urbex, bo to jest strasznie na przypale. Zrobię wam jeszcze tutaj zdjęcie myjnia ręczna. I tu jak to wygląda. A tu można sobie wpaść do, do dziury. Ujęcie wody było pewnie. Jeszcze tutaj to myjnie. Był wjazd. W ogóle trzeba stąd uciekać. Już wiecie. Wiadomo, kto mnie widział. Tak naprawdę. Nie ma teraz. Mieliśmy szczęście, że nie ma teraz żadnego bezdomnego tutaj w tej hali. To co do historii, to poszukam w internecie i wam dodam w opisie lub w lektorze. Trzeba będzie powycinać. To ja też zrobię. Tu coś było kiedyś. Co to było? Liwar. Polska. Jakiś podgrzewacz wody to był. Ale teraz syf, jak nie wiem. Można jeszcze. Tutaj mieliście wyjazdy. Wjazd, wyjazd. Może myjki ręczne stały. Wyjdziemy sobie może tędy, przy tym samochodzie. Się postaram nie nagrywać. Więc jeżeli się taki materiał podobał, to zostaw lajka, suba, z dzwonkiem oczywiście, żeby być na bieżąco. No i fajny komentarz, to mnie bardzo motywuje, jak to się tutaj po prostu yy, prezentuje, jak to się ma. Cześć!